Szkolenie składa się z kilkudziesięciu filmów, z kilkudziesięciu jednorodnych analiz. Każda z tych analiz prowadzi do konkretnego celu. W każdym z tych filmików jest właśnie pokazane, w jakim celu ją wykonujemy, co ona wnosi, w jaki sposób powinien, powinna być wykonywana, co robimy w Excelu, co robimy w Minitabie, w jaki sposób powinniśmy później wykorzystywać wyniki tej analizy, co nadaje się na, na prezentację, co jest taką kuchnią wewnętrzną, kuchnią analityka. Oprócz tego w szkoleniu jest praca samodzielna, ta podsumowująca, taka praca, gdzie właśnie jest do ściągnięcia arkusz z danymi i jest do ściągnięcia również taki raport pokazujący w pełni wykonaną analizę. No i zadaniem właśnie uczestnika szkolenia jest na podstawie tych danych odtworzyć ten raport. Wykonanie tego raportu samodzielne i odesłanie, ewentualnie wykonanie go częściowo i korygowanie później właśnie w trakcie mojej oceny, no jest podstawą do tego, żeby uzyskać certyfikat analityka procesowego. Sposób patrzenia na to szkolenie powinien być taki, że te, każdy z tych filmików stanowi odrębną całość jednorodną, którą, którą właśnie można wykorzystać w konkretnej sytuacji biznesowej.